Siemano, siemano, z tej strony Bozz Workout. Dzisiaj jest trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i lecimy z treningiem. Dzisiaj w planie około dwanaście kilometrów tempem pięć trzydzieści, więc nie ma co więcej gadać, lecimy na trening.
Dobra, ja już po treningu, dzisiaj dwanaście kilometrów zrobione w czasie godzina trzynaście minut. Średni czas na kilometr to było tam sześć minut, siedem sekund. Mam do siebie żal, ponieważ na początku po prostu za szybko pobiegłem powyżej swojego tempa, no i później to tak poskutkowało, że się, że się reszta już schrzaniła, będzie to nauka na przyszłość, ale już następnym razem będę wiedział, że nie ma co tak śrubować. Ale trening przyjemny, męczący, fajna pogoda się trafiła, nie za gorąco, więc to tyle by było ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć, do następnego treningu, siema.